Bardzo często zadawane pytanie, a co jeśli ona już kogoś ma? Ponad 70% kobiet po rozstaniu z mężczyzną spotyka się już z kimś innym. I na odwrót też. Tak naprawdę jeżeli mężczyzna zostawia kobietę, to też już kogoś najczęściej ma. No i wiesz, nie chciał, to jest w ogóle temat na bardzo długo, żeby go wytłumaczyć, ale wytłumaczę Ci to w najprostszy sposób, jaki tylko jest możliwy. Zauważ, byliście ze sobą? Teraz fajnie, jakbyś odpowiedział przed komputerem, przed telefonem na głos, tak żeby do Ciebie dotarło. Byliście ze sobą? No tak. A jesteście? Nie. Skoro oglądasz te materiały, to muszą być takie odpowiedzi. Nie ma innej opcji. I teraz tak, jeśli rzeczywiście już jest z kimś innym, to nikt nie powiedział, że za tydzień czy za dwa dalej z nim będzie. Ja nie mówię, żebyś czekał nie wiadomo ile, 2 miesiące, żebyś to znosił. Jeżeli to oglądasz, to znaczy, że chcesz ją odzyskać. Byliście ze sobą, a nie jesteście. Jeżeli ona z kimś się zaczęła spotykać, nie jest powiedziane, że jutro albo pojutrze dalej będzie się z nim spotykać. A po kolejne, jeżeli nawet kogoś nie ma albo zaczyna się z nim spotykać, to na 10 randek, jak jedna będzie fajna, to i tak dobrze. Pamiętaj o tym. Jeżeli mi nie wierzysz, spotkaj się z 10 kobietami i zobacz, ile randek fajnych było. Przekonaj się sam.